Witamy już na ostatnim panelu dyskusyjnym, który prowadzimy w ramach naszego projektu Wacław, człowiek XXI wieku, lamentacje, takie trzy ważne elementy. Ten ostatni odcinek, ostatnia nasza dyskusja to rozmowa o muzyce. Dlatego zaprosiliśmy do rozmowy, z Patrykiem oczywiście się nie rozstajemy, a zatem z Patrykiem prowadzimy ten dialog, a naszymi gośćmi Asia Sykulska, Sykula, Chór Pogłosy i oczywiście Jacek Hałas.
Cześć.
Witam serdecznie.
No i Patryk, jasne, też dzisiaj jako głównie twórca muzyki. Ja tej muzyki nie tworzyłam z wami, byłam sercem, duszą, wszystkim co można. Oczywiście po Wacławowemu, gdzieś tam tkwiąc w tym renesansie. Także pewnie pociągniecie silnie ten wątek muzyczny, ale pierwsze takie moje pytanie, które mam nadzieję, że pociągnie tę rozmowę, to właściwie jak to się narodziło? Bo to się rodziło cały czas. I czy w ogóle jesteście teraz pewni, że to już jest to?
Ja tak sobie myślałam dzisiaj, czy w naszych projektach w ogóle jest taki punkt, w którym wiemy, że to już jest koniec i że to jest zamknięte i od teraz zawsze tak będzie. I wydaje mi się, że nie ma tego punktu. Że tak jak te projekty, tak my w nich wzrastamy, tak my w nich dojrzewamy i tak trochę się zmieniamy. I wtedy to też trochę wpływa na muzykę i na to jak potem ją chcemy przekazać publiczności i jak chcemy po prostu ją czuć.
No i rodzi się taki moment, jak już wyjdzie ta płyta na początku roku, to powiesz sobie w którymś momencie, no teraz to zrobiłabym to zupełnie inaczej.
Myślę, że jeszcze nie. Myślę, że to będzie za rok. Takie mamy roczne cykle.
Dobrze, Wacława możemy ciągnąć przecież jako serial, nie ma problemu. Jest tak piękne. To opowiedzcie o tych początkach. Powiedzcie, czy ten Wacław was zainspirował muzycznie, czy wyciągnęliście z niego kantusy firmusy, te melodie, o których też Jacek opowiadał, takie dla was brzmiące, no to co się dzieje w chórze, to jest zupełnie niewiarygodne. Kto do czego pisał muzykę, jak to poskładaliście? Przyznajcie się teraz.
To jest zawsze trudne, wiesz, bo to jest też taki dość kolektywny proces. Też w pewien sposób jakoś tak naturalnie, że czasem pierwsze powstaje elektronika, do której my jakby tworzymy partię wokalną. Czasem pierwsze powstaje partia wokalna. I to jest tak, jak wspominał Jacek, to jest no takie, zapomniałam słowa po polsku, reflections, wiecie, przebłyski.
Mhm.
Jak się bardzo długo czegoś słucha, jak się po prostu tym żyje. A ja żyję Wacławem pewnie od urodzenia, jako córka chóralistów, tak? Najpierw w domu, <laughs> potem w szkole muzycznej, potem na studiach, więc ja całe życie Wacława i teraz tak naprawdę po studiach miałam parę lat przerwy, pomijając koncert, na którym też byłam, prawda, w Szamotułach z lamentacjami. To był taki mój <laughs> powrót do Wacława.
Więc ja go zaśpiewałam miliony razy, wysłuchałam miliony razy i potem jak zaczęliśmy pracować nad tym projektem, znowu zaczęłam go słuchać.
Inaczej.
Ale zupełnie inaczej, zupełnie z innej strony. I właśnie to były te przebłyski tej jego muzyki, bo jak właśnie słuchasz czegoś bardzo, bardzo, bardzo długo, to nagle to ci się zaczyna jawić zupełnie nowym światłem, zupełnie inaczej zaczyna wyglądać. Zaczynasz widzieć zupełnie inne kolory, szczegóły, ale i więc często te melodie na przykład poszczególnych utworów powstawały właśnie poprzez te przebłyski, te takie światło, które wychodziło z tych utworów dla mnie.
I to jest niezwykłe, bo jak przeczytamy raz książkę, dobro, już przeczytamy, mogę odłożyć. Jak zaśpiewamy tyle razy tego Wacława, błogosławiony człowiek. Przecież też pamiętam, jako śpiewająca w chórach, no to już naprawdę, ile można tego Wacława śpiewać. A tu nagle tak jak taki przebłysk, że można spojrzeć na niego z innej perspektywy, z innej strony.
Tak.
Tak. Patryku?
Ja może też jeszcze sięgnę, w sumie co już padło przy okazji tekstów i udziału Michała Jońca, który mówi o tym, że na pierwszej płycie Wyraj 6 tekstów było jego, a siódmy utwór był Wacława i potem to się taką klamrą zrobiło, że on tylko też ostatni utwór jako jedyny, więc faktycznie na płycie Wyraj, na tym materiale z płyty Wyraj, gdzie wzięliśmy taką sakralność szeroko pojmowaną i też z jakiegoś okresu, oczywiście tam wspominałem Guillaume de Machaut, Palestrina i właśnie Wacław też się tam pojawił, on zresztą się przemyca jeszcze.
Tak.
Przemyca się w sporyczu, tak.
To nie jest tylko tak, że on jest tam w jednym miejscu, więc on już z nami jest w zasadzie od początku i to była taka dosyć naturalna, zrozumiała decyzja, że ten Wacław i nawet to był jedyny utwór, którym właśnie ten tekst miał zostać i w ogóle jakby wydźwięk tego utworu. I wiedzieliśmy, że Wacław no, musi się pojawić po prostu, że czujemy, że on też nawet w pojmowaniu tej duchowości i w tym projekcie, gdzie my szukamy jej takiej od nowa, z powrotu do tej takiej prasłowiańskości, w myśleniu też o tych roślinach magicznych, o całym tym uniwersum duchowym, że ten Wacław musi się pojawić. Ja pamiętam z tym utworem, bo mam takie dwa silne wspomnienia z pierwszego koncertu w ogóle, kiedy w tym utworze o Wyraju jeszcze i Wacławie jeszcze tam, bo tam jest to ziarno, które już wykiełkowało
Ale mówisz o Wyraju teraz. Mhm. Mhm. Tak, o Wacławie w Wyraju, tak.
Zasiane, tak.
ten, a właśnie ono tam się pojawiło i to był ten moment, kiedy już się zmierzcha, śpiewamy na koniec. Jest to może oczywiste, ale w kontekście wydźwięku tego wszystkiego, tylko że to jest dosyć specyficznie też potraktowane w Wyraju, bo chór wychodzi z sceny i powoli śpiewając wchodzi w tkankę publiczności i śpiewa pomiędzy i mamy taki długi fade out i to jest też w ogóle, uwielbiam ten moment.
Tak.
Naprawdę wydaje mi się, że ja bardzo lubię też tak słuchać dźwięku, że on nie jest tak zdefiniowany, że on jest tylko tam z tych głośników właśnie, że on też może wyjść i być tak blisko i że to jest takie, to jest też to wejście do gminu tak naprawdę, nie?
Tak.
Coś takiego w tym jest.
Do gminy i gminy.
Do gminy protestanckiej, także wspólnoty i tak dalej.
Tak, tak. Tak. I też przypomniało mi się w sumie, różne mam takie momenty z tą wersją, która nam się udało nagrać na płycie Wyraj, ale pamiętam ten moment, nagrywaliśmy ją w tym budynku, w Collegium Maius, w głównym holu. Trudne były to nagrania, bo okazało się, że tam jest mnóstwo dźwięków, że to jest absolutnie nie studyjna i chyba tym tropem już poszliśmy dalej, że jednak te studyjne nagrania to nie jest nasz kierunek, takie sterylne, że my właśnie jednak się łączymy cały czas z tym otoczeniem, że właśnie szukamy tych, nawet, że one mogą mieć jakieś swoje defekty, że to nie o to chodzi w ogóle, że tam...
Następny element mamy, prawda?
Prawda, prawda, to jest prawda wtedy w tym dźwięku, nie?
Tak, tak. I tu w tym nagraniu ono jakby z technicznego punktu widzenia mnie trochę bolało, to nagranie Wacława, które się zaczyna altówką samą i śpiewem bez jeszcze elektroniki, bo zaczął wtedy padać deszcz w ogóle. I to jest wielki sufit, taki szklany sufit, czy ten deszcz siąpił i zaczął grać tak, że on robi taki szum, który taki pulsuje, on tam jest w tle, taki szum można wysłyszeć to w ogóle i dla mnie to jest zawsze piękny moment w ogóle, że coś takiego zostaje też zarejestrowane i że właśnie wprowadzamy, wpuszczamy tam cały czas świat w ogóle. Tak samo było przy nagraniach z Jackiem, gdzie też pojawiały się i ptaki, i samoloty przelatujące. I to było z jednej strony koszmar w ogóle dźwiękowca czy realizatora, a z drugiej strony właśnie nie, idźmy w to w ogóle, że nawet gdzieś z premedytacją zostawiałem te dźwięki, czy nawet to, gdzie wybrałem jedno ujęcie takie, gdzie ten samolot najbardziej było słychać właśnie, że czemu nie właśnie.
No. Mhm.
No oczywiście.
Tak.
Też świadectwo tego czasu, prawda?
Tak. I też świat, na który się nie zamykamy, nie? Tylko wręcz jakby go chłoniemy i z niego czerpiemy i on jest dla nas inspiracją, nie? Że świat i ludzie. My się nie oddzielamy po prostu tą kurtyną, o której rozmawialiśmy, którą mamy teraz, wiecie, scena, kurtyna i dopiero publiczność, nie? My staramy się jakby być razem z nimi i też przeżywamy to i tak nagrywamy i tak pracujemy, żeby...
Tak, tak. Ale przeważnie co mamy? No, w filharmonii czy na jakimkolwiek koncercie mamy dwa media.
Dokładnie.
Maksymalnie. Orkiestra, solista, orkiestra, chór, solista.
Mhm. Mhm.
To powiedzmy trzy. A tutaj jest tyle tych warstw, że to jest jakieś prawdziwe szaleństwo. Jest Jacek, <laughs> który przerywa nam tymi lamentacjami poszczególne utwory, kapela szamotulska, sekcja rytmiczna, Michał ze złomem, ty, Patryku, z elektroniką i Asia z chórem.
I Kapela
I
I kapela
Szamotulska i Marianna.
jeszcze lutnia też taka, też zdefiniowana, nie?
szamotulska, tak. I jeszcze lutnia, to jest nowy element, który wprowadziliśmy, tak.
Która się jeszcze pojawiła, bo w sumie ona na tym pierwszym wykonaniu w Baborówku nie była, aczkolwiek tam te elementy były i w sumie to było też ciekawe, że właściwie jeśli sięgamy do też jak się nakierowujemy na tego Wacława, no to też wzięliśmy coś, co było tak bliżej tam z tamtych czasów, powiedzmy względnie.
Tak.
No, ale jeśli chodzi o... No więc to był ten moment, kiedy Wacław się pojawił, już go wtedy przetworzyliśmy i stwierdziliśmy, że czujemy, że on jest na tyle Jakby fascynujący dla nas, że w ogóle i mamy jakby już też, wypracowaliśmy sobie pewną metodę pracy. Oczywiście ona poszła, to jest bardzo różny materiał jednak, nawet tak z wrażenia takiego ogólnego.
Mhm.
Jest coś jednak inaczej jest skonstruowana ta muzyka na wyraju, ona jest bardziej taka, nie wiem czy nie jest taka bardziej w ogóle, nie wiem, snująca się, trudno to w ogóle określić w ogóle, jest trochę bardziej zrytualizowana, tu jest jednak taki jest żywioł, jest dużo też żywiołu w ogóle w tym.
Zupełnie.
Niesamowita różnorodność też pomysłów.
No ale jednak mimo wszystko mieliśmy już jakieś takie formy pracy ze sobą, tego jak to można w ogóle zgrywać, nawet na takim poziomie brzmieniowym, to jest szereg wyzwań w ogóle, jak łączyć chór z tak głośną w ogóle warstwą, jak tam się dużo dzieje, to jest cały czas, to jest pole polityczne negocjacji nawet takiej naszej, <laughs> tego jak my tą przestrzeń sobie gdzieś udostępniamy albo ją właśnie anektujemy i jest to był trudny proces, bo jest to duży zespół, więc to jest taki mikrospołeczność w ogóle, nie? To właśnie to plemię, no, w którym też ono nie jest zawsze zupełnie spójne i to jest też piękne, że tam się takie przepęknięcia, czy w ogóle takie tarcia też są w ogóle w tym procesie.
Tak jak powiedziałeś, plemię.
No i właśnie jakoś nas to też, bo też to, że my mocno z tą kulturą ludową obcowaliśmy w tym pierwszym, że ona szczególnie...
Tak, w tej pierwszej odsłonie.
Tak.
Mhm.
Ona nawet na początku to właśnie z pracy chóru wynikała z tego też sposobu śpiewu. Właśnie ten śpiew nie jest taki zupełnie wypolerowany, tylko on ma być właśnie szorstki, ma być tą emocją, ma być takim krzykiem wręcz. Nawet ta ekspresja, dla mnie ekspresja awangardowa zawsze jest z ducha ludowa, <laughs> nie?
Tak.
Że właśnie to, że jest, że tam są, że chór są mlaśnięcia, jakieś szepty, jakieś świsty, jakieś to wszystko też jest takie jak poszerzone jakieś środki artykulacji wokalnej, które są z ducha, znaczy z ducha, no są awangardowe i z ducha tak naprawdę też ludowe mogą być, że to jest coś, co nie jest jakoś tak krystalizowane w jakieś ideały, nie? Tylko właśnie jest...
Oczywiście ideał to jest tylko nasze wyobrażenie, prawda?
Mhm.
Płyta kompaktowa, gdzie można sobie, nie wiem, kupić chipsy, nalać dobrego wina albo piwa i słuchać i udawać, że się jest w muzyce, tak?
Melomanem.
<laughs> Dokładnie. Jacku, a ty się czułeś jako członek tego plemienia?
To ja właśnie sobie przypomniałem, przypomnę też te pierwsze konszachty z muzyką ludową, kiedy właśnie były takie pomysły, żeby chór śpiewał tańcząc,
Mhm. Mm.
Mhm.
żeby wprowadzić jeszcze więcej tej dekonstrukcji strefy komfortu wykonawcy i odbiorcy.
Tak.
I rzeczywiście były tam takie pomysły, nawet tańczyliśmy z chórem.
To absolutnie tańczyliśmy.
To właściwie wróciliście do trójjedynej chorei ze starożytnej Grecji.
<laughs> Oj, dziękujemy.
A jeśli pytasz o plemię, chciałem nawiązać do pierwszego pytania, zupełnie odpowiedzieć na pierwsze pytanie. Czy to jest koniec tego procesu w kontekście tego plemienia?
Dobrze.
Ja jestem członkiem tego plemienia jak dziad, czyli outsiderem troszeczkę.
Ale mądrością też <laughs> i spokojem.
<laughs> I wydaje mi się, że to też daje mi jakby możliwość takiego spoglądania z zewnątrz troszeczkę.
Mhm.
I jakby z tej perspektywy patrząc, uważam, że trzeba zakończyć ten projekt. Że <laughs> nie,
W sensie, że już nigdy go nie zagramy.
Zaakceptować, że on...
absolutnie nie w tym sensie.
Że on już jest całością.
Nie, ale
Mm.
Że to jest zamknięty już.
że tak, że lamentacje są zamknięte. Trzeba otworzyć afirmację, że czas i to, co się dzieje wokół <laughs> i świat w swoim jakby szaleństwie i w swojej przemianie jest taki, że chyba potrzebuje afirmacji teraz.
Mhm. Mhm.
W tym sensie mówię, że by uznać
Tak. Rozumiem. Mhm.
lamentację za projekt zamknięty, oczywiście nie mówię, żeby go nie wykonywać, jak najbardziej, coraz więcej, tak.
Mhm.
<laughs> I on na pewno się będzie muzycznie przemieniał, bo to jest naturalne, że
Mhm.
Mhm.
jak się jakby...
W pewien sposób jest to trochę dzieło otwarte.
Tak, tak, tak.
Tak? Ma swoje ramy, ale w ramach tego można tak.
Ale bardziej tu myślę jakby generalnie o tym, żeby otworzyć sobie głowę na inną przestrzeń teraz.
Mentalnie też, prawda? Mhm.
Mhm.
Żeby plemię ruszyło ku światu.
Tak, ku światu.
<laughs>
Uwielbiamy.
Ja jeszcze otworzę tylko rozmowę na ostatni wątek. Już nie za długo pewnie, bo o tym byśmy mogli rozmawiać w nieskończoność, a może nie, może się mylę.
Mhm.
Stworzyliśmy coś, co w jakiś sposób się sytuuje teraz na tej muzycznej scenie. Nie tylko w Polsce, w Europie. Bo tak można powiedzieć, że jest na przykład Bastarda, która też czerpie gdzieś z tej starej muzyki, grając zupełnie coś nowego.
Mhm.
Ja postrzegam ten nasz projekt właśnie jako coś podobnego, jak postępuje Bastarda, więc to się pojawiło na tej wielkiej arenie muzycznej, nie tylko w Polsce, ale i za granicą także.
Mhm.
A jak wy to widzicie? Jak się sytuujecie? Czy w ogóle myśleliście o tym?
Trudno mi się wydaje z takiej perspektywy bycia w środku się sytuować.
W środku.
To jest to, co zawsze mówię.
Mhm.
Ja nigdy nie pamiętam koncertów, nigdy nie pamiętam jakby, nie umiem się sytuować, bo jestem za blisko, wiesz, to jest jakby Wacław z Szamotuł miał określić, czy jego dzieła będą, nie wiem, znane do dzisiaj na przykład. I to są te pytania, na które Będąc w tym miejscu, w którym jestem, bardzo trudno odpowiedzieć.
Ale czujesz, że to jest nowy kierunek?
Trochę tak, wiesz, jakby dlatego to czuję, bo on mnie bardzo wzrusza. Jakby to jest... Ja nie miałam tego przy Wyraju, ale przy tym projekcie jakby jest dużo gdzieś tych melodii tego projektu, to jest gdzieś jakby mojej głowy i z Wacława głowy połączonych. I to są takie melodie, które i te całe jakby chóralne aranżacje nie tylko, to są rzeczy, które mnie szalenie wzruszają i myślę, że skoro mnie to wzrusza, będąc w środku, to myślę, że może też wzruszać świat w jakiś sposób albo kogoś na zewnątrz.
Johann Mattheson, XVIII-wieczny teoretyk i kompozytor, między innymi napisał takie zdanie: muzyka, która nie wzrusza, jest niczym. Więc skoro wzrusza ten nasz projekt, ta muzyka, no to rzeczywiście afirmujmy go.
Afirmujmy go.
Tak? Idźmy z nim w świat.
Aczkolwiek pytasz o to, gdzie to lokować. Ja jestem zaprawionym w boju outsiderem, który porusza się po obrzeżach i myślę, że to pytanie jest istotne, dlatego że jakby trudno jest ze środka lokować produkt, ale z drugiej strony, jeżeli chce się dzielić nim, czyli grać ten koncert, czy to przedsięwzięcie, jakby dzielić się tym przedsięwzięciem, to chyba trzeba szukać tych targetu, tak?
Mhm. Mhm.
Trzeba szukać przestrzeni, no bo świat jest tak teraz, tak jest skonstruowany, że są te bańki jakby się
Skonstruowany.
Mhm.
nie komunikują ze sobą, więc tym bardziej wychodząc poza kategorie, trzeba chyba jakby szukać, jak docierać do ludzi, tak? Czyli trzeba mówić o tym, tak, to jest muzyka dawna po nowemu.
Mhm.
Może trafimy do targetu muzyki dawnej.
No, <laughs> masz rację.
To jest jazz.
<laughs>
No bo i w jazzie dzieje się mnóstwo rzeczy na pograniczu klasyki.
Ależ oczywiście, gdyby baroku nie było, to nie byłoby
Tak.
No więc
jazzu. Też tak można powiedzieć.
Tak, tak się mówi.
<laughs>
chyba trzeba szukać może nie odpowiedzi na to pytanie, ale bardziej szukać przestrzeni, w których możemy
Prezentować to, tak, tę muzykę, tak.
prezentować, jakby wołać, hej,
Jesteśmy, tak.
Zmieścić się też, prawda?
to są
To...
Tak.
naprawdę,
<laughs>
to są piękne, wzruszające, ważne rzeczy, które chcemy wam przekazać.
Mhm.
Nie?
No tak, tylko właśnie idziemy mocno tymi gatunkami. Ja zastanawiam się, bo często za tymi gatunkami też idą pewne takie wyższe oczekiwania wobec muzyki, nie? Czy ona mi zapewnia, czy ona mi zapewnia jakiś... Czasem się słucha dla relaksu, na przykład po pracy muzyki, czasem, żeby wyrazić jakiś gniew, czy coś takiego, że jest jakiś, ktoś się też łączy z jakąś, no jak w kulturze punkowej, której już wspominaliśmy, nie?
Tak.
Że jest to jakiś rodzaj oporu, czy jakiejś takiej manifestacji na przykład i ona też jest trochę pozamuzyczna, ale trochę też w tej muzyce się objawia i że myślę, że tutaj też to może jest trochę problem w ogóle, bo ona jest naprawdę czerpie z wielu rzeczy, bo ona też ma i muzykę współczesną, ale nie do końca.
Mhm.
Ja czasem tak czułem taką nieznośność tego, że ona jest aż tak właśnie że ta różnorodność jest taka, że ona nie jest aż tak bardzo współczesna, ma elementy nawet, które wychodzą poza tą konwencję, bo to czasem jest tak, że pewne gatunki, nawet takie progresywne, awangardowe, poszukujące, one szybko łapią też jakąś konwencję i już później się trzymają tego i są tak naprawdę ortodoksyjne. I że często awangardowym gestem jest to, żeby wrócić do czegoś, co jest nawet bardzo oczywiste, ale wydaje się, że jest oczywiste, ale w tym kontekście nagle to zupełnie znowu odświeża. Myślę, że też to jakby kierowanie, zastanawiam się nawet właśnie, czy to w ogóle jest kierowanie tak naprawdę do takiej, że jestem produktem, powiedzmy, koncert i płyta, ale czy to w ogóle nie jest tak, że powinniśmy to kierować w inny sposób zupełnie, jakby wobec takich właśnie oczekiwań poza też trochę, znaczy, które ta muzyka niesie, ale które są w ogóle tą odpowiedzią właśnie na jakiś taki rodzaj katalizacji, ja to tak odbieram w ogóle, nie? I akurat jeśli chodzi o tą afirmatywność, ona też w jakiś sposób, dla mnie ona jest, to jest tak jakby w założeniu tej antycznym katarzis, ona...
Właśnie chciałam dokładnie to teraz powiedzieć.
<laughs> Że katarzis jest w jakiś sposób, ona jest właśnie drogą do afirmacji, bo oczyszczam się, łapię te rzeczy, które są trudne, jakoś je wrzucam na siebie, ale po to, żeby je zrzucić.
Tak.
Właśnie ten moment zrzucenia, to jest ten moment, który tkwi w tej muzyce i w tym projekcie i też my chyba zapraszamy do tego, żeby to uczynić wspólnie w ogóle. I to jest...
Tak, to katarzis mi się tak nasunęło, jak poskładałam sobie takie krótkie rozmowy po koncercie z ludźmi, którzy podchodzili.
Mhm.
Rzeczywiście bardzo głęboko przeżyli, mimo że no, nie opowiedzieliśmy dużo, prawda? Ja we wstępie nie powiedziałam dużo, pewnie nie przeczytali, a mimo wszystko odebrali to, powiedziałabym, bardzo intuicyjnie, oczyszczająco intuicyjnie.
Mhm.
I to jest chyba siła tej muzyki.
Mhm.
Także nasze inspiracje gdzieś tam ukryte, Jacek, ten Kohelet, te lamentacje słuchane, Asia, wychowana w Wacławie z Szamotuł, ale odkryła na nowo, Patryk w ogóle przerzucił to przez elektronikę. Słuchajcie, to jest fantastyczne. Ja myślę, że możemy tak ciągnąć jeszcze wiele godzin i rozmawiać i miejmy nadzieję, że prezentując tę muzykę, będą takie pytania i będą chcieli z nami ludzie rozmawiać. Już nawet nie z mediów, bo nie o to chodzi, ludzie po prostu, którzy będą tego słuchać, bo chyba po to robimy tę muzykę.
Tak.
Po to, żeby wzruszać, wzruszać i oczyszczać. Dobrze, dziękuję Wam bardzo.
Dzięki.
Kończymy ten projekt.
Kończymy.
Kończymy.
<laughs>
<laughs>